Jacek Pelian. Szubienica. Czyta Bogdan Dmowski. Przy krematorium w obozie szubienica stoi, która tam jak drzewa na łące kiedyś wyrosła w latach wojny. Taka prosta w swojej konstrukcji. Zapewne solidnie pospawana z odpadów niemieckiej stali zbrojeniowej na potrzeby wojenne. Tkwi tam cały czas. Z ekskluzywną podpórką pomiędzy poprzeczką a słupem z poniemieckiej stali. Brakuje jej tylko rzemiennej czy sznurowej pętli, która od czasu do czasu zaciskała się na szyi ofiary w latach nazistowskich triumfów. Ileż żyć musiało na niej zawisnąć? I za co? Może za podaną drugiemu kromkę chleba wieszano? Może za niewykonaną normę przerzuconych kamieni wieszano? A może ku uciesze esesmańskich sadystycznych gapiów wieszano obozowe numery przyobleczone w ludzką skórę? Kto to wie po tylu latach? Przy krematorium w obozie szubienica po dziś stoi. Taka prosta w swoim przekazie. Niech stoi ta szubienica. Niech stoi. Nawet jeżeli drzewa wraz z pamięcią ludzką uschnąć by miały.